Dzień dobry. Witam Państwa ponownie, witam moich uczniów, wszystkie osoby, które słuchają tego nagrania. A dzisiaj będę mówił o przedawnieniu długu, czyli terminu prawnego, bo przedawnienie długu jest terminem prawnym i zgodnie ze stanem prawnym na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli rok obecny. I to przedawnienie długu, jak już mówiłem, jest to termin prawny. Ten termin określa czas i po którego upływie, czyli po upływie tego czasu, wierzyciel, czyli ten, ta osoba, która udzieliła jakiejkolwiek pożyczki czy czegokolwiek i domaga się zwrotu, już straci możliwość dochodzenia roszczeń z tego tytułu wobec osoby, która dług zaciągnęła, czyli dłużnika, i na drodze sądowej oczywiście. Co jest bardzo istotne, to przedawnienie to oczywiście nie jest tożsame z takim automatycznym niwelowaniem, anulowaniem długu. I na przykład jeżeli mamy takie długi z tytułu alimentów, to przedawnienie tutaj może być przerwane, kiedy pojawią się kolejne żądania alimentacyjne. I sam taki proces, ta cała procedura służy temu, żeby była taka stabilność prawna i żeby można było unikać jakichś zdarzeń, jakichś sytuacji, gdy te długi już stają się tak zwanymi długami wieczystymi. Dłużnik w tym momencie, w tym momencie może uniknąć jakichś konsekwencji finansowych, które są konsekwencjami mm, długotrwałymi, takimi, które bardzo długo trwają. Konsek- może uniknąć tych konsekwencji finansowych, które wiążą się z niespłaconymi długami. I teraz właśnie powiem o różnicach jeszcze mm, okresów przedawnienia długu, a zależnie już od rodzaju zobowiązań i te okresy przedawnienia mogą trwać od dwóch do dziesięciu lat. Wszystko zależy od rodzaju długu, charakteru długu, rodzaju umowy i charakteru umowy. I na przykład jak mamy takie przedawnienie długu, to kiedy, kiedy ma miejsce przedawnienie długu?
Kiedy te wszystkie określone warunki przewidziane przez przepisy prawa zostaną spełnione. A więc musi już minąć tak zwany okres przedawnienia i ten okres jest zróżnicowany zależnie od y, na przykład charakteru umowy, rodzaju tej umowy, a także kategorii tak zwanego wierzyciela, czyli osoby, która dług egzekwuje. I na przykład są długi, które mogą ulec przedawnieniu na przykład po krótszym okresie czasu, ale mamy też tutaj do czynienia z dokładnymi takimi szczegółowymi zasadami tak zwanej egzekucji, czyli odzyskiwania długu. I trzeba to zweryfikować, czyli sprawdzić w adekwatnych jakichś aktach prawnych, przepisach, które wiążą się z tym długiem. I w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, przedawniają się pewne rodzaje długów, a jeżeli przyjrzymy się temu polskiemu systemowi prawa, to mamy wiele długów, które już w lutym tego roku, już ogólnie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym są przedawniane. I na przykład to są tak zwane długi z tytułu umów cywilnoprawnych. Zachęcam do wysłuchania moich nagrań na temat umów cywilnoprawnych, o których mówię. To jest cały szereg. One, te wszystkie przepisy umów cywilnoprawnych są przede wszystkim w kodeksie cywilnym. I te długi z tytułu tak zwanych umów cywilnoprawnych ulegają przedawnieniu po upływie dekady, czyli dziesięciu lat. Dotyczy to, jeżeli chodzi na przykład o jeszcze o przedawnienie w tym roku, to na przykład z tytułu zobowiązań podatkowych i długi z tytułu zobowiązań podatkowych ulegają przedawnieniu po pięciu latach, ale uwaga, od końca roku, w którym upłynął tak zwany termin płatności. Kolejne długi z tytułu decyzji administracyjnych, one ulegają przedawnieniu po trzech latach, ale od, uwaga, od dnia, kiedy decyzja stała się decyzją ostateczną. I długi, o których wspominałem już z tytułu alimentów, długi z tytułu alimentów również ulegają przedawnieniu po trzech latach, ale uwaga, od dnia tak zwanej realizacji roszczenia i to od dnia, kiedy ta realizacja roszczenia stała się możliwa. A jak możemy zweryfikować, czy dany dług uległ przedawnieniu? Ano, żeby to można było zweryfikować, sprawdzić, czy ten dług uległ przedawnieniu, Możemy tutaj udać się do tak zwanego B I K u. <laughs> Sprawdzić to w B I K u, zweryfikować w B I K u. B I K to jest inaczej Biuro Informacji Kredytowej. Należy też brać pod uwagę, wiedzieć, pamiętać, że te wszystkie wiadomości, informacje o nieważnych długach nadal mogą gdzieś tam figurować w tym tak zwanym rejestrze dłużników i wtedy dłużnik ma prawo po prostu wystąpić, wystosować taki wniosek o usunięciu długów, które są już unieważnione, a dalej są w tym rejestrze. I nikt tutaj nie robi łaski, one muszą zostać usunięte. Tak wygląda ta sprawa przedawnienia długów między innymi. Zachęcam także do wysłuchania moich nagrań na temat umów cywilnoprawnych, na temat pożyczki, kredytu. Co prawda zmieniają się zasady, ale ogólne informacje są takie same, a na moim kanale Przemysław Goranin mogą Państwo dokładnie to sprawdzić. W związku, w związku z powyższym także zachęcam. Kontakt do B I K u mogą Państwo znaleźć także w internecie. I jeszcze dodam jedną rzecz, która jest też bardzo istotna, że dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku zmiany, zmian, zmianie uległy tak zwane terminy przedawnień. To było dokładnie sześć lat temu i taki zasadniczy, podstawowy termin przedawnienia skrócono wtedy z dziesięciu do lat sześciu. Tak zadecydował ustawodawca. Niektóre roszczenia też uległy przedawnieniu dużo wcześniej i, i tak to właśnie mm, wygląda. A same jeszcze y, warunki przedawnienia długu, o których chcę tutaj wspomnieć, żeby ten dług y, został uznany za przedawniony, to musi upłynąć przede wszystkim czas, który określa prawo, y, i nie zostały także podjęte działania prawne, tak zwane działania prawne, które na przykład przerwałyby ten bieg y, przedawnienia. A jeżeli jest przerwanie biegu przedawnienia, kiedy to może być? A na przykład, kiedy już jest wezwanie do zapłaty, kiedy na przykład zawarto obustronną ugodę, kiedy rozpoczęto tak zwane mediacje odnośnie tego zadłużenia, a także kiedy podjęto jakieś działania yy, typu kierowanie sprawy do sądu, kiedy został złożony pozew albo wezwanie do zawarcia porozumienia. I ignorowanie wiadomości yy, od sądu oczywiście, albo też prób kontaktu wierzyciela z sądem, to tutaj żaden sposób na przedawnienie tego zadłużenia. I tutaj wierzyciel może także sięgnąć do zapisów o podjętych próbach kontaktu w sądzie I po każdym, jeżeli na przykład mamy to przerwanie przedawnienia, ono biegnie na nowo. I gdy na przykład y, prze, następuje przerwanie przedawnienia, na przykład są jakieś czynności y, odnośnie postępowania przed sądem albo też innym organem, który powołany jest do rozpoznania sprawy, albo egzekwowania roszczeń tego rodzaju, to przed sądem, tak, tak zwanym sądem polubownym, to przedawnienie nie rozpoczyna biegu na nowo, dopóki nie zakończy się postępowania. Tak to właśnie, proszę Państwa, wygląda. Proszę także uważać na rozmaite firmy windykacyjne, które nie zawsze, ale nader często podejmują się egzekwowania długów przedawnionych, których już nie chce egzekwować organ prawny, sąd. A dodajmy jeszcze, że te firmy windykacyjne działają na granicy prawa. Tak, zgod-, niby zgodnie, ale na granicy. I w związku z tym należy to bardzo dokładnie weryfikować. W związku także pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, że, że sama, że windykator nie może prawie nic. Komornik może prawie wszystko, aczkolwiek nie wszystko, a windykacja prawie nic. I proszę pamiętać, że windykator nie ma prawa także na przykład przyjechać do państwa mieszkania, rozmawiać z osobami postronnymi, wtajemniczać kogokolwiek. Nie ma prawa bez zgody mm, także wejść do mieszkania. Pamiętajmy, że komornik może to zrobić, ale musi być decyzja sądu, nie inaczej. A windykator nie może prawie w ogóle. Dzisiaj w ogóle firmy windykacyjne, odkąd pojawiło się tak zwane zjawisko antywindykacji, już nie są tak pewne siebie, pracują bardziej na zleceniach i tutaj rzadko się zdarza, żeby taki windykator zawitał do domu. A jeżeli już i będzie na przykład rozmawiał przez domofon, to w tym momencie można go nawet nagrać i pozostawić to jako dowód dla sądu. Ostrzegam. Mówię o windykacji, antywindykacji w jednym z moich nagrań, a niebawem będę ten temat odświeżał, bo w przepisach prawa zmienia się bardzo wiele i ben, pojawi się kolejne nagranie, już przygotowuję na temat antywindykacji, stan prawny na rok obecny, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dziękuję Państwu za uwagę. Miło mi, że słuchacie moich nagrań. Dziękuję za wszelkie lajki, polubienia i zapraszam już niebawem do, na moje kolejne nagranie. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa, pedagog. Do usłyszenia, do widzenia.